Dobra, musimy, e, musimy ich spróbować zaatakować. Ja nie chcę krążyć wokół tego fortu, bo to jest proszenie się o problem.
La, la, la.
No, ale dobra. E, chcesz się do nich wystrzelić, spróbować?
No, jak zwykle. Tylko nie wiem, czy mam brać kulę armatnie.
Dobra, muzyka bojowa. No nie, robisz cały... E, dobra, lecą chainshoty. To są, to są nubki, bo oni nie mają w ogóle zasięgu na nas tych chainshotów teraz. E, przy, przygotuj się. W sumie powinieneś być już w stanie. Jak to trafi, to się kurde chyba zatłukę. Nie trafiło, ale było blisko.
Aj, ruszyli.
E, rzucili. E, zabili mnie! E, mamy, mamy problem.
What?
Tak, dostałem heada. Wracam. Kurde. No to będzie szybka piłka, ale przyfarsone. Ja pierdzielę.
Dobra, jesteśmy zabezpieczeni. Jeśli chodzi o ten, o dół.
Gdzie oni są?
Z lewej chyba.
Minęli, minęliśmy ich.
Tak.
Czyli to nie są spoceńcy. Kurde, mol. Gdzie my płyniemy w ogóle?
Nie wiem. Wsiadłem szybko, bo już mieliśmy ten górny, ten zaczął tankować. A niestety byłem poza statkiem, więc...
No, strasznie przy, ktoś przyfarcił.
Kto? Oni?
O, nie przyfarcili.
<laughs>
To wiesz co, może teraz się nie wystrzeliwywujmy, dopóki nie będziemy mieli na nich ciśnienia, bo lada moment znowu gotowi odstawić taką akcję.
O nie, mamy straszną skrzynkę pięćdziesięciu kul na środku.
Mhm, przyda się.
A tu ja idę na górę i widzę kega.
O kurde, zahamuj nas i w lewo, zahamuj nas i w lewo.
<laughs>
czterdzieści pięć stopni w lewo. Dobra, ostro w lewo, ostro w lewo.
Skręcam, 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 skręcam. Już się zastanawiam.
Teraz byłby dobry moment na, bord-, na abordaż. E, co oni nas próbują sharpunować? Dobra, dasz radę podnieść żagiel?
Ja, jest, ja do nich się pakuję.
E, dobra, nieważne. <laughs> Siadaj do nich, siadaj.
Co jest? Tak szybko przepłynęli, że nie złapałem. E, a moja syrena dostała... Nie wiem, jak to nazwać. Drgawek. Parkinsona czy coś, nie wiem. Parkinson czy coś, nie znam się.
No dobrze, dobrze, proszę, proszę.
Przód, przód. Skręcam, ostro w lewo. Łatam.
Powiedz mi, jak oni wybili dziury po drugiej stronie statku?
Nie wiem. Dobra. Walka kołowa nam nie idzie. No mi też trochę nie wchodzą trafienia, wiesz? <laughs> Mam strasznego pecha coś. Kurde, nie chcę siadać na tej beczce. No tobie nie idzie abordaż, widzę.
Tak. Dawno nie grałem z drugiej strony, powiem ci.
No chyba kogoś zabiłem. Dobra, wejdziesz do działa?
Wejdę.
Jak to wygląda?
Całkiem dobrze, jeszcze na mnie skręcają. Odrzuciłeś gościa na drugą stronę statku.
<laughs> Drugiego też. Dobra, dasz radę, dasz radę.
Tak, już jestem. Dzień dobry. Kotwica.
Okej, Death Spiral.
A i zabili. Obici, obici przy kotwicy.
Okej, postaram się ich schainshottować, wracaj czym prędzej.
On ma gitarę Ateny.
Podnieśli kotwę.
Dlaczego wyskoczyły mi informacje, że zatop swój statek?
Może już zatopi- zatopiliśmy. Dobra, ale wracaj, bo mają jeszcze jeden żagiel cały czas.
Jestem.
Właź do działa. Okej. Okay. Jak ci poszło?
Złapałem się.
Dobra. Spróbuj jeszcze raz, tylko tym razem nie daj się zabić.
Kur! Trzech od razu na mnie byli. Ciężko się jak ustawić, jak lądujesz, wychodzisz z drabiny i dwóch już się na ciebie patrzy, a trzeci z blundera celuje.
No, to się zdarza. Mają fajną flarę.
Czyli tak, tam za dwóch jest yy, z Ateny. Już coś, także no.
Na razie kładę maszty, jak ci idzie?
Jeden ma strój Reapera. Już wracam. Jestem. Wyszczer mnie.
Dawaj.
Dwóch nie żyje.
Potwa?
Poszła, poszła tam. Mają trochę życia.
Dobra, chainshotuję ich. Staraj się przeżyć.
Siadłem sobie na dolnym pokładzie pod wodą. Dzwon.
O, G G. Będziesz miał backspawn. Możesz im napisać G G. Spróbuj, spróbujemy ich zaskoczyć. Teoretycznie, teoretycznie jest to możliwe. W praktyce, no mówię, jakby się, jak się dadzą zaskoczyć, to ja będę w ciężkim szoku. Tak, to sloop. I mają friendship flagę. I robią kolejną falę, robią spokojnie.
E, border. Board, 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 board.
Border, board widzę. Z prawej strony. Zabity. O, leć do nich, leć do nich, leć do nich, leć do nich. O kurde bol! Chainuję ich. Wyskakuj, wyskakuj po prostu za burtę.
Aj!
No widzę, ten sam pomysł mieliśmy obydwaj.
Zahacz. Zmiotłeś mi żagiel. Ale dlaczego fort atakuje nas?
No bo weszliśmy w wektor.
Podnosi żagiel. Niżej trochę. Podniósł.
Teraz będzie naprawiał. Dasz radę, dasz radę tam do niego dolecieć?
Ja jestem u niego tylko.
Dobra, bigo, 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 bigo.
Jeden nie żyje. Drugi jeszcze żyje.
Kurde!
Kurde, nie żyje.
Mhm, wracaj do nas.
A, fuck, nie zacząłem nagrywania.
Ej, co jest, cholera? Nie... Fuck me. Nie mogłem złapać koła sterowego. Jesus.
What?
No nie mogłem, no z deska w ręku i nie mogłem złapać koła sterowego. Ale naprawiam wszystko, co się da.
Może dostaliśmy magiczną.
Nie, nie, nie.
O Boże, mleko.
Dobra, są naszej lewej, są naszej lewej. Znowu ich schainuje.
No ja będą z przodu.
Wypadł za burtę. Ale wraca.
Do ciebie pobiegł.
E, zabił mnie. To był drugi. Zaciągnęli nam kotwę.
Jak? Gościu mnie odpychał cały czas.
Blunderami.
Nie, mieczem. Odrzucało mnie do tyłu.
Yy, no i w tym momencie przydaje się O B S, bo jeżeli coś takiego miało miejsce, to miecz nie ma takiej mechaniki. I to zakrawa na haksy. Dlatego warto mieć, yy, warto mieć nagrywanie.
To f to było.
No trochę, trochę szkoda, że nie masz O B S-a, bo...
Znaczy włączyłem, nie?
No dobra, dobra.
Tu zobaczysz podgląd jak coś.
Ma... No niestety mamy problem, bo mamy kotwę, jesteśmy w ich burcie.
Dobra, przeżyjemy.
Prze- przegramy to.
Aby utrzymać statek przy życiu.
Nie, nie damy rady, już, już prawie zatonęliśmy. Dzwon. Zatonęliśmy, niestety.
To, to
No dobra, chcesz... Chcesz ten?
rewanż im zrobię.
Nie, nie będzie rewanżu, nie damy im rady. Eee, nie wiadomo, gdzie się wysłonimy. Jusak noob. Lmao. Lol.